Witajcie, moi drodzy, stali widzowie oraz wszystkie nowe osoby. Zapraszam Was na nasze tradycyjne czytanie Lustro dla relacji trudnych. Tradycyjnie prawa strona będzie strona Waszej osoby, lewa strona Wasze energie. Bardzo dziękuję wszystkim, kto jest ze mną, kto subskrybuje ten kanał, kto wspiera, kto pisze komentarze. To jest ogromne wsparcie i motywacja dla mnie i dla tego kanału. Co myśli o Was, o Waszej sytuacji Wasza osoba? Co Wy myślicie o tej sytuacji i o Waszej osobie? Co ma na sercu ta osoba? Jakie uczucia? Co czuje? Będę sprawdzać, żeby było widać. Jakie ma uczucia Wasza osoba? Co czuje na obecny moment? Co Wy czujecie aktualnie do tej osoby? Co ta osoba zamierza robić względem Was? I co Wy zamierzacie robić względem tej osoby? Jaka energia teraz jest pomiędzy Wami?
Znaczy, co ta osoba myśli o Was, o Waszej relacji? Karta Wiedźma, leń i wybaczanie. Karta Wiedźma mówi o tym, że ta osoba odczuwa Wasz wpływ. W jakiś sposób wpłynęliście na tą osobę. Możliwe, nawet ta osoba się zmieniła pod Waszym wpływem. Karta Wiedźmy to nie tylko magiczne wpływy, to generalnie, kiedy kobieta coś robi, no nie tylko kobieta w ogóle, <laughs> kiedy człowiek coś robi i to skierowane na, na przykład na inną osobę i wchodzą pewne transformacje, pewne zmiany w tej osobie bądź waszej relacji. Znaczy, też karty pokazują, że ta osoba bardzo chce być wybaczona. Ona nie chce być dla was kimś złym. Możliwe nawet chciałaby poprosić o, o wybaczanie, żeby było jej coś wybaczone. No tutaj troszeczkę karta leń psuje, ale możliwe nie chce się przyznać, nie chce się wziąć do dzieła, nie chce coś aktywnie robić. Wybiera taką pozycję, żeby a może to samo jakoś się rozwiąże. Ponieważ tutaj u nas na plany, co ta osoba zamierza, wyszły takie karty. Klatka, ciężka nosza. Człowiek może siebie czuć bardzo poblokowany, być w, w takich ograniczeniach. U niektórych, kochani, w takim połączeniu może to się być powiązane ze wpływem innej kobiety. Karta Wiedźma to może być matka, wiedźma wiedząca matka, bądź jakaś inna kobieta. I ta osoba nie chce, żeby, żeby było źle dla kogoś. Nie chce robić jakichś poważnych czynów, ponieważ boi się, że ktoś poprzez to ucierpi i w ogóle boi się odpowiedzialności. I przy tej karcie tutaj troszeczkę ta osoba poddaje się na los i może uważać, że to samo w odpowiedni moment się rozwiąże, ponieważ tutaj wyszła karta powodzenia. Czyli w jakiś magiczny sposób tutaj zmieni się na lepiej ta sytuacja pomiędzy wami. Też ta osoba bardzo chce, żeby byliście zadowoleni, żeby czuliście siebie szczęśliwi, widzieć uśmiech na waszej twarzy. Ale znów taki nie za bardzo jest gotowa podejmować aktywne działania ku temu. Możliwe ta osoba uważa, że to samo w jakiś sposób tutaj się wydarzy.
A jeżeli chodzi o uczucia, to na pewno ta osoba ma do Was uczucia, ponieważ na sercu wyszła karta kobiety. A my nie pytaliśmy tutaj o inne kobiety, tylko konkretnie o uczucia do Was. Znaczy to Wy, Wy jesteście w sercu tej osoby. A jakie jeszcze uczucia? Jest ból. Znaczy, kochani, tak, u niektórych tutaj się odgrywa taka sytuacja, że ta osoba ma świadomość, że bardzo Was zraniła. I nawet odczuwa Wasz ból, chce być wybaczona. Możliwe, nawet chce poprosić Was, żeby wybaczyliście. Chce uwolnić się. Karta wolności. Chce uwolnić się od tego uczucia. Może tak być, kochani, że ta osoba po prostu nosi taki ból w sercu i boi się głębokich uczuć, boi się uzależnienia, boi się w ogóle kobiet i nie chce być uzależniony emocjonalnie, emocjonalnie od kogokolwiek, ponieważ karta wolności wyszła na sercu. Mhm. Znaczy, jeżeli mówić o zamiary, co ta osoba zamierza, powiedzmy, wprowadzić jakieś poważne zmiany, ja nie, ja nie widzę, że ta osoba zamierza, ponieważ wobec tej osoby za dużo tutaj, tutaj ograniczeń, za dużo ciężaru i nie, nie da się, jak klatka. Ale ta osoba na pewno chce sytuację złagodzić, chce jakoś Was pocieszyć. Hmm, Może tutaj troszeczkę być takie zrzucanie odpowiedzialności i niechęć do działania. Może ta osoba uważa, że to jakby, jakby nic się nie stało, tak, a wy będziecie zadowoleni. Może tutaj i tak być, albo po prostu takie oczekiwanie na szczęśliwy moment, kiedy to samo się rozwiąże. Jeżeli chodzi o wasze energię, co tutaj wychodzi o, po waszej stronie? Co wy myślicie o tej osobie? Myślicie, że ta osoba bardzo zamknięta, że nie daje wam tego, czego chcielibyście uczuć, możliwe oznak jakiś skąpość ta osoba. Skąpość to karta się nazywa. Możliwa skąpość w, pro, w prostym znaczeniu tej karty. To nie tylko zamkniętość, to w ogóle skąpość, tak jakby skąpy człowiek. To, kochani, oczywiście będzie dla niektórych. Tak jak mówię, dla większości to karta będzie mówić o tym, że człowiek zamknięty. Zamknięty, nie, Nie wprowadza, powiedzmy, zmiany, nie pracuje nad relacją. Następna karta wdzięczności. Znaczy, to też może oznaczać, że wy widzicie wyższy cel w tej relacji. Czyli dlaczego ta osoba się pojawiła? Czemu ta relacja was uczy? Bardzo często, nawet nie często, zawsze tak jest. Wszystkie trudne relacje tak naprawdę dane dla naszego wyższego dobra. Tam jest zawsze cel wyższy, czemu powinniśmy się nauczyć. Możliwe, wy wiecie już, dlaczego ta była relacja dana, bądź wy próbujecie znaleźć odpowiedzi, dlaczego. Dlaczego to mi było dane. Też pokazują karty bardzo, bardzo dużo wspomnień. Możliwe, wspominacie jakieś dobre e, sytuacje, bardzo dobre wydarzenia, e, jeżeli chodzi o tą osobę. Bardzo dużo w ogóle takich mm, wspomnień i możliwe dla niektórych wy możecie fantazjować o tej osobie, wyobrażać sobie, jak by na przykład było, jeżeli by byliście razem, jeżeli nie jesteście razem, tak? Tak tutaj się pokazuje. Jeżeli chodzi o co na sercu, na sercu, kochani, tak, tutaj możecie siebie odczuwać oszukani, nawet wykorzystani, ponieważ takie karty wyszły tutaj. No i ta karta błoto często wychodzi ona u nas, to kiedy człowieka zasysa, prawda? Kiedy w czymś jesteśmy pogrążeni, to nam nie służy dla naszego dobra, ani możemy z tego wyjść. Takie samo poczucie tutaj się pokazuje u niektórych. Znaczy w planach. W planach ja widzę, że no, u dużej ilości z tych, kto to ogląda, jest szansa, jest nadzieja i jest chęć dać szansę jeszcze tej relacji. Znaczy tutaj dla niektórych karty pokazują, że wy możecie tej osobie dać kontakt zwrotny, że ze mną tak nie wolno, ja na to się nie godzę i na nowych warunkach chcielibyście próbować jeszcze tą relację, dać jej szansę. Dla niektórych tutaj, kochani, jest ostrzeżenie, ponieważ karta lustro, szczególnie tutaj po waszej stronie wyszło, no, może oznaczać, że wy możecie szukać jakiegoś problemu w sobie. To, kochani, będzie dla niektórych. No, niestety, no to bardziej dla kobiet. My, kobiety, tak zbudowani, że my możemy dumać, że, dumać, <laughs> po rosyjsku powiedziałam, my możemy myśleć, że problem jest w nas, że ja powinnam coś w sobie zmienić. Nieraz to może takie myślenie przychodzić nawet na temat wyglądu, że ja muszę jakoś idealnie wyglądać.
Że jeżeli ja coś w sobie zmienię na lepiej, no to już wtedy o, on albo ona mi pokocha. I tutaj tego karty absolutnie nie radzą. Nad czym możemy pracować, to nad swoim wnętrzem. Tak, to zawsze się zaleca dla naszego dobra, nie dla, nie dla kogo innego, tylko dla siebie. Mhm. Znaczy energia, która wyszła pomiędzy wami, e, różnica. Karty pokazują, że może być duża różnica pomiędzy wami. To może być cokolwiek, to może być e, dla kogoś religia, na przykład filozofia życiowa, wiek, ale nawet niekoniecznie. To może być nawet e, po prostu ktoś jest otwarty, gotowy pracować nad relacją, nad sobą, a ktoś totalnie niegotowy jest do tego. A też ta karta może świadczyć o tym, że teraz niesprzyjające okoliczności ku temu, żeby być razem. Ponieważ no tutaj, żeby być razem, tutaj trzeba byłoby albo żeby, żeby kobieta się zamieniła w syrenkę, bądź wodnik się zamienił w człowieka. To proces dość taki trudny. Więc karty mogą też pokazywać niesprzyjające okoliczności. I weźmiemy tradycyjnie, zrobimy na trzy opcje, co będzie pomiędzy wami do miesiąca czasu. Takie czytanie robimy co miesiąc, do miesiąca czasu na trzy opcje. Jeden, dwa, trzy. Możecie wybrać sobie. Mhm. Dla tych, kto jedynkę wybrał, co będzie pomiędzy wami. Znaczy, jeżeli macie dzieci, to dzieci mogą was połączyć. Też karta dzieciństwo oznacza odnowienie, jakieś nowe niespodzianki, ale też dziecinności. Tak, to co wychodziło tutaj, niechęć wziąć odpowiedzialność na siebie, zachowanie takie nieco dziecięce. No to pytamy się tutaj jeszcze, chcemy się wziąć jedną kartę dla jedynek, co będzie pomiędzy jedynkami.
Hmm. Tutaj kontakty się pokazują, ale e, znów takie wystawione granice. Tak, wy możecie się nie zgadzać na coś, odpowiednie granice. I tutaj dziecko może oznaczać odnowienie, próba odnowienia relacji, a na jakiś, tak jak powiedziałam, w taki dziecięcy jakiś sposób, który może Wam nie do końca odpowiadać. Numer dwa. Co dla Was do miesiąca czasu? Królowa Śniegu. Wam może przestać zależeć na tej osobie. Mogą Wasze uczucia jakby wystygnąć. I tak jest pokazane. Obojętność. Wam będzie obojętnie. Weźmiemy jeszcze jedną. Tak, Wy możecie się przemieścić, możecie zacząć nowe życie, możecie gdzieś się przeprowadzić, w ogóle wejść w absolutnie nowe energię. Numer trzy. Co będzie pomiędzy Wami? Tutaj niejasna sytuacja, karty nie zapowiadają, że coś się rozjaśni. Ta relacja może nadal zostać niejasna dla Was. Dlaczego on, tak się, on albo ona tak zachowuje? No i też karty pokazują niesprzyjające energie. Ale następna karta mówi o trosce, czyli tutaj możecie poczuć, że ta osoba chce jakoś się zaopiekować Wami, coś zrobić dobrego, bądź u Was może być taka chęć jakoś wesprzeć tą osobę, jakoś pomóc, okazać uczucie. Mhm. Taki przekaz. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.